No to co, próbujemy F?
Idziemy na F. F jak Fajfus.
F? Dobra, idziemy na F. Boże, chłopacy, na co wy mnie ciągnęliście?
F.
Na F-kę. Idziemy na F-kę.
Ała.
Nie ma tam w ogóle F. W słowie F K.
Dostałem w mordę, ale żyję. Ma to sens.
Idziemy na Felicjana przejąć.
Dobra, idę go leczyć.
Potrzebuję medyka. Tutaj. O Boże.
Idę.
Mam bardzo mało życia.
Idę.
Nie mam apteczki przy sobie, zużyłem już.
Idę. Czekaj, bo strzelają. No.
Zaraz zginę.
Ugh. Jestem. Muszę. Zdanos, nie.
A, ła, ła, a, umarłem.
Zastrzyk w dupsko ci uratuje.
Tak. Zrób mi to. A!
Kurwa, nie trafiłem. Dałem ci przez przypadek w ramię.
Ła, bolało jak skurwysyn. Co to było?
Chodźcie tu.
Co to było?
Jednak wojo to są geje same.
Ja nie mógłbym trafić do wojska, bym tylko swoich zabijał.
Oj, wybiłem szybę przez przypadek, przepraszam.
Ej.
Ej, tu jest na schodach, na schodach tu jest za tobą.
Elewację rozwaliłeś, Zdanos.
Przepraszam. O Jezu!
Podchodzą tu.
Kurwa. No my byśmy...
Zdanos, nie.
No tam na górze są. Ach.
Musisz żyć.
Daj mi umrzeć, kobieto.
O, miło, że, te, że się schowałeś tutaj.
No tak, bo oni tu byli.
Oni tu byli. Byli tu. Dotykali mnie.
Troszkę mnie dotknęli, bo zginąłem.
Mocno dotknęli.
Kurwa, nie da się czołgać po schodach?
Nierealistyczna gra.
O, jakaś inna pani mnie uratowała.
Dobra, to zabiję sukę. Ej, pomocy.
Ja już ci pomagam, tylko...
Pomocy, już.
Patrz to. Nikt nie widział mnie. Widziałeś? Nie ruszałem się.
Nie.
Piłem Pepsi i nikt mnie nie zauważył.
Kurwa, jesteś mistrzem już. Nikt tak nie pije Pepsi jak ty.
Macie Pepsi?
To jest stary. Kontrabanda wojskowa. Ale to dopiero jak z wojny wrócimy chyba, nie?
Ale...
Bo tak teraz to lipa.
Najpierw jesteśmy na wojnie. Boże.
No tak mnie kusi, jak ja oglądam te film na YouTubie.
Ła!
Snajper jest, snajper jest.
Nie ma snajpera. Takiego, który da radę zniszczyć naszą miłość.
Gdzieś tu kurde był. Jest!
Donosi.
Nie wiem, którego strzelać, ja już się gubię, kurde, no.
Donosi.
Nie, chłopaki, chyba nie dam rady.
Idę, idę. Może się walić, ale uratuję cię. Nie mogę cię uratować.
Nie, uważaj plecy.
A! Kochałem cię.
Ja byłem pułapką od samego początku.
Kochałem cię. Jeszcze...
Przepraszam. Żegnaj. Ukochany.
O nie, obok ciebie umarł. Ej, to jest twój ziom.
Mój duch będzie wie-, wiecał ze światów.
Helikopter.
Ale mam skrytkę.
Dobra, nie ruszamy się stąd. Zdanos, chodź tu.
Się boję.
Dasz radę.
Musisz tu wyjść.
Ej, ja jestem u Harry'ego Pottera, chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie.
No my też!
My też.
Tak?
Tylko my u tego drugiego, tego bez blizny.
Ej, nie, ale wy macie innego, chodźcie, ja mam lepszego, chodźcie. Ja mam prawdziwego Harry'ego Pottera.
No i patrz, zginiemy teraz.
Zobacz, tu jest prawdziwy Harry Potter.
Oj, teraz... O, jest Harry Potter. Uff. Idealnie.
<laughs> Ci wystają mi. Ej, wstańcie, bo nogi wystają.
Ale się... Ale typ się zdziwi.
Ja patrzę prawy krawędź, wy patrzcie lewą.
Patrz, nie przejmą ce.
Fajnie.
Hu, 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 hu.
<laughs>
Patrzcie, co mam w ogóle, chłopaki.
Ej, weź nas rozjeb. <laughs> Wstańcie. Puu. Czemu ty kampisz z R P G? Ja zginąłem już od twojego dynamitu.
Co? Chyba tak.
Zdetonowałem go przypadkiem.
Ej, był, był. Był typ. Był typ, biegł. Nie przejmą tego.
Zdejmują to.
O shit! <laughs> Pomóżcie mi, chłopaki. Dzięki.
Kurwa, jest ich więcej.
Boję się, panowie. <coughs> Ale ten dy...
O shit!
Gra...
Fuck! <laughs> Tylko nie granat.
A. Panowie.
Jak oni nas odkryli. Dobra, przytrzymam jakiś domek i na was poczekam, dobra?
Chłopie, tu domków już nie ma. A.
Już rozjebali wszystko. Nie, Zdanos, wiem, że nie żyjesz, ale ja cię uratuję.
Chodź do mnie.
Ale poczekaj, tylko zrobię killa.
Gdzie wy jesteście?
No.
Nie pozwolę wam zginąć.
Chodźmy gdzieś właśnie tutaj do wioski. Ty.
Tak, idziemy na zakupy, do villagerów. Po trady.
Boże, co tu się dzieje? Czuję się jak na wojnie. Wiem, co muszę zrobić. Oj, no!
Nie.
<laughs> Chciałem umrzeć, bo chciałem go wysadzić, ziom.
Nie umrzesz. Nie umrzesz.
Daj mi umrzeć, proszę.
Nie pozwolę ci. To Team Defense. Nasi villagerzy.
Ogólnie zrąbałem tą bombę, bo w chujowe miejsce rzuciłem jednak.
Dobra, idziemy, idziemy na F.
Jestem winny.
A czy nie? Na E, idziemy na I.
Idziemy na pół. Na E A Sport.
I.
Syndicate.
Kurde, ten dynamit jest spoko, ale kurde, zanim się podejdzie do tego czołgu, kurwa, nic nie widzę przez tą mgłę. O, ale ty ognisko masz.
Kurwa, w pianki sobie piekę.
W końcu poszedł ten zrzut, czy nie?
No na pewno punkty straciłeś, więc musiał pójść.
No nie wiem właśnie.
Ja już nie ogarniam. Ja nie mogę być kapitanem, bo ja nie ogarniam tego. Jestem za głupi na to.
Kapitan Bomba.
Chyba nikogo nie widzę, nie? No super, rzuciłem dynamit. <laughs> Jebło.
Coś wybuchło za moimi plecami. Ej, to prywatne miejsce.
Sup, bitch? Przepraszam, wychodzę.
Jezus Maria. Pojedynek dwóch medyków, którzy nie potrafią się zabić, to jest najgorsza walka. Bo jeden drugi się leczy do pełna.
Boże, co to jest za piekło?
Ej, co to było za oddychanie? Ciężkie. To Zdanos, tak?
Tak, ja. Na co ja się dałem wam namówić, nie?
<laughs> O jest... Ja tylko słyszę to. <laughs> Zajebiste. Chyba mamy kłopoty.
No kurwa mać, plecy oczywiście. Ja pierdolę. Dobra, udawałem martwego. <laughs> Zawsze najlepsza taktyka.
No, moja ulubiona taktyka w siatkówce.
<laughs> Biegnijmy, wszyscy naraz, wszyscy razem.
Szturm na rotundę.
Tak jest, hura!
O, nieważne.
Oh shit, przecież tu jest flary, kurde, tutaj będą bomby. Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Pingwin.
Kurwa, to jest czołg, oj.
O kurwa. A mnie z kapci wypierdoliło.
Jezu, on ma miotacz ognia, co za zwyrol. To też jest mój.
No i gdzie jest ten czołg, co zamówiłem?
No, jeszcze idzie w paczkomatem, no.
Jo. Oh fuck, on tu jedzie.
Halo? O kurwa, on tu jest. Fuck! On pomyśli, że ja jestem tobą i mnie rozwalił.
No i ja się pytam, gdzie jest ten czołg, który zamówiłem, co?
Gdzieś, może gdzieś tam stoi na początku. Albo ktoś ci go ukradł.
Może też tak być. Wycię... <laughs> Ja pierdolę.
Ale ja staję na respie, nie? I zamawiam. I czemu go nie ma na respie?
Mam dziwne przeczucie, że to jest ten czołg, który nas niszczył.
<laughs> Bez kitu.